Jak wygląda edukacja? Chyba najlepiej mówią o tym ostatnie wyniki matur. Niestety, nauczyciele mimo największych starań często nie mają warunków do tego, aby realizować swoje zadania na najwyższym poziomie. Za mała ilość godzin pozalekcyjnych i mała ilość funduszy na to, aby szkoła była nowoczesna i przyjazna nauczycielom oraz uczniom. Kolejny element to żłobek, którego w Ostrołęce po prostu brakuje. Mógłby on rozwiązać problem wielu rodzin. Dalsza rzecz to problem kierunków zawodowych. Kiedyś istniały tak zwane szkoły wielozawodowe, w których młody człowiek wybierał swój fach. Czy chce być mechanikiem, fryzjerką, elektrykiem. Dziś mamy wiele archaicznych kierunków kształcenia, które już w żaden sposób nie gwarantują znalezienia zatrudnienia, a są jedynie olbrzymim kosztem w utrzymaniu. Może zamiast niektórych kierunków warto by wprowadzić nowe, takie, na które jest zapotrzebowanie na rynku pracy. Nie bądź obojętny w nadchodzących wyborach. Czas na zmianę w Ostrołęce.